Cześć wszystkim, nazywam się Olgierd i nadal opowiadamy Wam o rosyjskiej propagandzie. Z ostatniego filmu dowiedzieliśmy się, że historycznie rzecz biorąc, Kreml w swojej propagandzie ucieka się do najstraszniejszych oszustw. W tym odcinku zagłębimy się w historyczny kontekst wojny informacyjnej Rosji przeciwko Polsce. Nauka przeciwstawiania się propagandzie jest bardzo ważna, dlatego nie zapomnij zasubskrybować kanału i włączyć dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów i nie dać się oszukać Rosjanom. Zaczynamy. Historycznie rzecz biorąc, Polska jest głównym konkurentem Moskwy w Europie Wschodniej. Obydwa kraje reprezentują dwa różne cywilizacyjne modele rozwoju świata słowiańskiego – łacińsko-zachodni i bizantyjsko-wschodni. Jeśli model zachodni charakteryzuje się demokracją, gospodarką rynkową i wartością życia ludzkiego, to w modelu wschodnim jest diametralnie odwrotnie. Stąd historyczna rywalizacja modeli i projektów, także poprzez konfrontację ideologiczną. Ale po raz pierwszy Polacy musieli stawić czoło rosyjskiej propagandzie w trudnych czasach podziałów Rzeczypospolitej obojga narodów. Była ona wówczas dość toporna i szła w parze z machiną represji, wyniszczaniem polskiej inteligencji i próbą zastąpienia języka i kultury polskiej przez Rosjan. Jednak to nie zadziałało. Już wówczas społeczeństwo polskie było znacznie bardziej rozwinięte od społeczeństwa rosyjskiego i tłumienie na siłę tożsamości narodowej się nie sprawdziło, co skutkowało serią powstań i uzyskaniem niepodległości. Drugie poważne wyzwanie miało miejsce w czasie wojny II Rzeczypospolitej z młodą Rosją radziecką. W czasie rewolucji z lat 1905-1907 polscy socjaliści aktywnie przeciwstawiali się władzom carskim. Dlatego przywódcy światowego proletariatu mieli nadzieję, że polskie masy pracujące poprą rewolucję światową i pochód Armii Czerwonej przeciwko rządowi burżuazyjnemu. W rozkazie dla wojsk przewodniczącego Rewolucyjnej Rady Wojskowej z dnia 14 sierpnia 1920 roku znalazł się apel. Teraz, podobnie jak pierwszego dnia wojny, chcemy pokoju. Ale właśnie po to trzeba oduczyć rząd polskich bankrutów od zabawy z nami wchowanego. Czerwone wojska, naprzód, bohaterowie, na Warszawę. Niech żyje zwycięstwo. Niech żyje niepodległa i braterska Polska. Bolszewicy prowadzili kampanię propagandową, która miała na celu pojenie Polakom idei, że jakoby są oni wyzwalani spod pańskiej opresji. Agitatorzy starali się pokazać, że zwykły szeregowy Polak nie jest wrogiem Armii Czerwonej, która zwalcza jedynie obce bolszewikom elementy klasowe i niesie Polakom sprawiedliwość społeczną. Radziecki poet Dziemian Biedny w następujący sposób opisał to w wierszu. Och jabłuszko, gdzie się toczysz, wrogi panie, za grzechy zapłacisz. Spuściliśmy wam lanie nie na próżno. Zbudujcie szybciej, bracia, Polskę Czerwoną. W innej jego piosence. Nasi bracia, polscy chłopi, z góry składamy przysięgę. Jak tylko pańskie plemię potężną pałką w łeb poczęstujecie, nas o tym po bratersku powiadomcie. Odpowiemy wam braterskimi pozdrowieniami. Pomożemy wam we wszystkim, o co poprosicie. Kiedy zrzucicie szlachetnych drani z szyi, złą pańską swołocz, jakiej tak długo służyliście oparciem i wsparwszy panów w ich podłej walce, przygotowywaliście śmierć i dla nas, i dla siebie.
Jednak to znowu nie zadziałało. Polska tożsamość narodowa okazała się silniejsza od wątpliwego szczęścia komunistycznego raju, a społeczeństwo polskie wykazało się niesamowitą jednością w walce o niepodległość swojego państwa. Warto jednak zauważyć, że sowiecka propaganda skierowana do Białorusinów i Ukraińców przyniosła określone rezultaty. Wielu przedstawicieli narodów niepolskich Rzeczypospolitej ze względu na swoją słabą pozycję ekonomiczną i obietnicę utworzenia państw narodowych dało się zwieść Moskwie. Bolszewicy wyciągnęli z tego wniosek, który później ustanowił jeden z głównych filarów rosyjskiej propagandy – działania na rzecz rozłamu. To właśnie wykorzystali oni podczas ataku na Polskę w 1939 roku. Większa część ich machiny informacyjnej była skierowana nie do samych Polaków, ale do Białorusinów i Ukraińców, których Armia Czerwona rzekomo wyzwoliła z ucisku pana. W czasie inwazji propaganda rosyjska posługiwała się imitacją Vox Populi. W prasie pojawiały się rzekome opinie entuzjastycznych mieszkańców witających Armię Czerwoną. Pozytywny obraz wyzwolenia miały wzmocnić opisy konkretnych wzruszających epizodów, w których miejscowi witali żołnierzy Armii Czerwonej. W prasie radzieckiej na przełomie września i października pełno było podobnych epizodów. W jednej z wsi żołnierze i dowódcy Armii Czerwonej zostali otoczeni przez chłopów. Poprosili o gazety. Jeden z towarzyszy wyjął z torby polowej egzemplarz gazety Krasnoarmiejska Prawda z 16 września. Na pierwszej stronie wydrukowano duży portret towarzysza Stalina. Stary chłop chwycił gazetę, przycisnął ją do ust i łzami radości zwilżył drogie rysy przywódcy wszystkich uciśnionych. Żołnierze, którzy nie wzdrygnęli się w niedawnej bitwie z polskimi oddziałami, nie mogli spokojnie obserwować tej zachwycającej sceny. Wielu z nich w tajemnicy ocierało mokre oczy. Temat radosnego spotkania Ukraińca uciskanego przez panów polskich z czerwonoarmistą, wyzwolicielem, stał się powszechny w literaturze socjalistycznej, plakacie, malarstwie, sztuce ludowej i kinie. W związku z tym przypominamy sobie główną sowiecką produkcję filmową tamtych czasów o inwazji Związku Radzieckiego na terytorium Polski, pełną patosu kronikę filmową wyzwolenia ludności ukraińskiej spod władzy panów polskich o wymownym tytule Wyzwolenie. Film ukraińskiego reżysera Aleksandra Dowżenki odzwierciedla kluczowe klisze ideologiczne, które stały się częścią sowieckiej koncepcji agresji przeciwko Polsce. Już na początku filmu słyszymy stwierdzenie o sztuczności państwa polskiego i sztuczności granicy w Zbruczu. Lektor kilkakrotnie podkreśla niesprawiedliwy charakter struktury państwa, którym sterują panowie wyzyskiwacze. Schwytani, rozbrojeni żołnierze Wojska Polskiego ukazani są w filmie jako żałośni nieudacznicy, będący zakładnikami nieskutecznego i obłudnego polskiego rządu. Swoją drogą, podobnie jak setki lat temu, reżim Łukaszenki, będący częścią rosyjskiej machiny, posługuje się podobnymi frazesami. Właśnie w tym roku na Białorusi ukazał się propagandowy film Na drugim brzegu, który ukazuje strasznych polskich panów znęcających się nad białoruskimi chłopami. Wnioski historyczne wyciągnięto także w odniesieniu do samej Polski. Aby uniknąć niepokojów, zamiast aneksji stworzono w Polsce państwo marionetkowe. Znalazło to także odzwierciedlenie w propagandzie sowieckiej w Polsce. Informacje o represjach przemilczano, historię powstań antyrosyjskich przedstawiono jako socjalistyczną.
Antycarską. Całe życie publiczne podlegało ścisłej kontroli partyjnej. W kulturze jedynym akceptowalnym kierunkiem był socrealizm, a w nauce marksizm-leninizm. Szkoły stały się miejscem kształtowania się nowego człowieka, a osoby rozpoczynające naukę na uniwersytetach były bardzo dokładnie sprawdzane. Po zniszczeniu przez partię opozycji i ustanowieniu kontroli nad wszystkimi organizacjami publicznymi, jedyną niezależną organizacją pozostał Kościół katolicki, z jakim rząd radziecki również próbował walczyć. Jednak to znowu nie zadziałało. Mimo wszystkich sztuczek kremlowska machina propagandowa nie była w stanie złamać polskiej idei narodowej. Ale propagandy moskiewskiej nie należy lekceważyć. Teraz działa bardziej przebiegle i umiejętnie. I nie tylko ona. W kolejnym odcinku porozmawiamy o roli reżimu Łukaszenki w wojnie hybrydowej z Polską i jego roli w propagandzie. Subskrybuj kanał, żeby nic nie przegapić.